Witajcie. Pomimo tego, że KTO Rosomak jest obecnie i produkowany, i używany w polskim wojsku, to kooperacja z fińską Patrią, właścicielem licencji, układa nam się raczej słabo. Dlatego już w czasie zeszłorocznych paryskich targów Eurosatory były prowadzone pierwsze rozmowy z Koreańczykami. Zaznaczyć należy, że w tamtym okresie nie mieliśmy jeszcze podpisanego przedłużenia kontraktu z Finami i otwarcie sobie nowych możliwości było niezmiernie palące. Ja mam na imię Bogdan i przedstawię Wam dzisiaj możliwości, jakie daje kooperacja z Koreańczykami. Zapraszam. Zacznijmy jednak od najważniejszego. Koreańczycy w przeciwieństwie do Finów są bardzo otwarci na wszelkiego rodzaju współpracę, a nie tylko na prostą sprzedaż licencji. To bardzo ważne, ponieważ biorąc udział w pracach nad projektem, możliwe jest już na etapie tego projektu uwzględnienie specyfikacji polskich potrzeb. Nie bez znaczenia będzie również nabycie doświadczenia i, mam nadzieję, transfer technologii. Ważne również będzie to, że kooperując z Koreańczykami będziemy mogli produkować części, modyfikować podzespoły i tworzyć wozy pod nasze potrzeby. 20-tonowy K808 i 16-tonowy K806 w układzie 6x6 tworzą rodzinę Baeko. Po polsku byłby to Biały Tygrys. Opracowane były od 2012 roku, a produkcja seryjna ruszyła w 2016. Koreańczycy dla swojej armii zamówili już 500 sztuk wersji 8x8 i setkę tych K806, czyli 6x6. Pojazd będzie powstawał w bardzo wielu wariantach, oprócz zwykłych KTO 6x6 i 8x8 są wozy ewakuacji medycznej, wozy wsparcia ogniowego i to zarówno na podwoziu 6x6 z armatą 90 mm, jak i cięższe Jupiter na podwoziu 8x8 ze 120. Będzie również zestaw przeciwlotniczy oparty o podwozie 8x8 i na to samo podwozie oparty 120 mm moździerz. Będzie oczywiście wóz dowodzenia, będą kołowe wozy piechoty, zarówno w tej mniejszej, jak i w tej większej wersji. Będą to wozy, które będą miały Moduł uzbrojenia z 30 mm automatyczną armatą i jeszcze dodatkowo wyrzutnią pocisków przeciwpancernych. Jak widać, tak stosunkowo młody pojazd ma już opracowane i produkowane wszystkie najpotrzebniejsze warianty. Zanim przejdziemy dalej, jeszcze poproszę Was o subskrypcję. To dla Ciebie tylko jedno kliknięcie, a dla mnie to satysfakcja i motywacja, więc śmiało kliknijcie, kto jeszcze nie ma subskrypcji i wracamy sobie do K808. W przeciwieństwie do czołgów K2, w przypadku KTO Polska nie chce kupić sprzętu z półki, bo nam się nie pali. Sama licencja też nas jakby nie satysfakcjonuje. My chcemy wziąć udział w modernizacji lub nawet wspólnej budowie nowego pojazdu. Obecnie możemy sobie na taki ruch pozwolić, ponieważ przedłużona umowa z Patrią daje nam spory margines czasu. Moim zdaniem ciekawym rozwiązaniem, jakie mają Koreańczycy, jest budowanie jednocześnie wersji 8x8 oraz 6x6, ale w nieco inny niż zazwyczaj sposób. Zazwyczaj to cięższa wersja powstawała przez dodanie pary kół i wydłużenie kadłuba. Tutaj sprawy wyglądają inaczej. Obie wersje mają identyczne wymiary. Lżejsza pozbawiona jest trzeciej pary kół. Dzięki temu oraz poprzez znaczne zmniejszenie opancerzenia, zwłaszcza przodu, waga K806 wynosi tylko te 16 ton, gdy wersja 8x8 ma 20 ton, a przypominam, Rosomak jest ciut cięższy i waży w podstawowej wersji około 22 tony. Wszystkie pojazdy, czyli i Tygrys, i Rosomaki, poruszają się mniej więcej z taką samą prędkością maksymalną zarówno na lądzie, jak i w wodzie. Mają też podobne zasięgi. Biały tygrys jest wyraźnie krótszy od Rosomaka, bo ma tylko 6,6 metra długości, gdy tymczasem Rosomak 7,8 metra. Szerokość i wysokość pojazdów są bardzo zbliżone. Rosomak zabiera 3 osoby załogi i do 8 osób desantu, a K808 ma 2 osoby załogi i nawet 10 żołnierzy desantu. Opancerzenie wersji 8x8 chroni przed ostrzałem z przodu pociskami 14,5 mm i z boków pociskami kalibru 7,62. To poziom ochrony porównywalny z bazowym Rosomakiem i większością podobnych pojazdów kołowych na świecie, tak jak na przykład amerykański Stryker. A czy warto współpracować z Koreańczykami? No, mi się wydaje, że współpraca z tak na pozór odległym partnerem może być trudna, a jednak dotychczasowe doświadczenia pokazują, że idzie to nadzwyczaj płynnie. Czołgi K2, haubice K9 Thunder i samoloty FA-50 PL pokazały, że Korea bardzo, bardzo sumiennie wywiązuje się ze wszystkich kontraktów.
Osobiście uważam, że atutem może być również to, że jej transportery będą dobrze skrojone do współpracy z ich czołgami i haubicami. Wiążąc się z Koreą, wchodzimy w bardziej rozbudowany kompleks i mam nadzieję, że dzięki współpracy w przyszłości będziemy współproducentami, a być może nawet eksporterami sprzętu ciężkiego. Finowie, opracowując następcę Rosomaka, jakoś nie za bardzo garną się do partnerstwa. Jak sprawy się poukładają, pokaże oczywiście czas, a o tym, jak Wy zapatrujecie się na współpracę z Koreańczykami pod względem właśnie sprzętu pancernego, napiszcie proszę w komentarzach. Ja dziękuję wszystkim za uwagę. Jeszcze raz proszę o subskrypcję, lajki i do zobaczenia w którymś z kolejnych odcinków.